Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj wracamy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do mięsa, do kodu. Wiem, że była krótka przerwa, ale mam nadzieję, że to nie szkodzi. Wracamy znowu do Sparka, do Apache Sparka. Będziemy jeszcze do końca stycznia troszeczkę o tym mówić. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak ładować dane do Sparka. I oczywiście mówiąc ładować dane, nie mam na myśli tylko spark.read.csv i na razie. Opowiemy sobie troszeczkę o całej otoczce, co to znaczy ładować, jak to powinno wyglądać i taki mały rzut, mała inspiracja koncepcyjna, jak się do tego zabrać. I dzisiaj powiemy o tym, jak ładować, a w następnym wideo zrobimy sobie małe czyszczenie, czyli jak pracować z danymi, które są nieidealne. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Już teraz zachęcam Cię, żebyś zostawił albo zostawiła komentarz z tym, co byś chciał albo chciała zobaczyć w innych wideo, co Ciebie nurtuje, co Cię drażni, z czym masz problem. Napisz, a ja się może tym zajmę. No to co? To lecimy z koksem. Ja nazywam się Marek Czuma, jestem założycielem riotech Data Factory i jestem tu po to, żeby pomóc Ci zrozumieć, czym jest Big Data i w wymiarze takim koncepcyjnym i technicznym. No dobrze, na sam początek chciałem powiedzieć tylko, że dzisiaj będą dane z Twittera. Będziemy pracować na trzech różnych datasetach. To będzie dataset związany z finansami, COVID-em i dataset związany z Grammys, czyli muzyczne klimaty. I tak, jeżeli jesteś już po kursie Fundament Apache Spark, to wiesz dokładnie, o czym mówię. I tak, jeżeli jesteś po tym kursie, to ten odcinek raczej nic więcej nie wniesie. Także brawo, możesz śmiało pójść na drzemkę albo napić się herbaty. Natomiast zostaw najpierw komentarz, że jesteś po kursie i że było fajnie. Ale jeżeli jeszcze nie przeszedłeś tego kursu, oczywiście zachęcam, ale jeżeli jeszcze nie przeszedłeś, to sądzę, że dzisiaj będziesz mógł albo mogła coś z tej lekcji wynieść. I zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy. Co to w ogóle znaczy załadować dane i po co jest to ładowanie, a potem czyszczenie danych? No więc, bo ja będę mówił tutaj no mniej więcej jako jedną całość to traktuję, a tylko rozbijamy na dwa odcinki, żeby nie było tego za długo, żeby nie był zbyt długaśny odcinek, bo nie będziecie chcieli tego oglądać. W Big Data jest już tak w standardzie, że rzadko kiedy dostajemy dane, które są piękne, ustrukturyzowane i bez zarzutu. W związku z czym musimy zrobić coś, co nazywamy, i to jest zawsze pierwszy etap, nazywamy to cleaningiem albo po prostu po polsku czyszczeniem danych. Chodzi o to, żebyśmy mogli z tym pracować, to musimy najpierw te dane doprowadzić do jakiejś postaci, ponieważ nie pracujemy na pięknych, stabularyzowanych danych, które mają fantastycznie ułożone typy, które trzymają się w jakichś granicach, to my musimy mniej więcej doprowadzić do takiego stanu. I tak można faktycznie trochę ominąć ten krok, powodując, że my zanim zaczniemy zajmować się tymi danymi, to powiemy ludziom, którzy je dostarczają, wiecie co, my robimy krok walidacji. I krok walidacji polega na tym, że my udostępniamy jakiś model i ludzie, którzy nam przysyłają dane, po prostu muszą się do tego modelu dopasować. Natomiast, jak wiemy, nie ma darmowych lunchy. Jeżeli my tego nie oczyścimy, to mimo wszystko ktoś tą robotę będzie musiał zrobić. Więc dzisiaj załóżmy, że to my musimy tą robotę zrobić. I dlatego zanurzymy się w dane. Pokażę zaraz, jak są zbudowane. No i właśnie, jak można do tego podejść. No to już jesteśmy w kodzie i zanim zaczniemy, krótkie wprowadzenie. Tak jak powiedziałem, będziemy bazować na trzech datasetach. Co to są za datasety? One mają w sobie tweety. Natomiast jak one wyglądają dokładnie? No właśnie, to będzie coś, od czego zaczniemy. Więc koncepcyjnie zacznijmy. I tutaj moja mała porada. Zanim zaczynasz pracę, sprawdź, jak wyglądają Twoje dane. Nie chodzi tylko o to, żebyś umiał czy umiała pracować w Sparku, ale przede wszystkim, żebyś umiał spojrzeć na swoją robotę szerzej. Więc też zalecam, jeżeli uczysz się czegoś, patrz na wszystko szerzej i staraj się zrozumieć szerszy kontekst. W tym przypadku nasz kontekst wymaga paru rzeczy. Pierwsza rzecz, do czego nam to wszystko będzie potrzebne. Druga rzecz, jak wyglądają dane, które mamy załadować. Te dwie rzeczy w zasadzie wystarczą. Więc mamy, no i trzecia rzecz, można też dodać jeszcze, gdzie dokładnie są te dane. I czasami w normalnej robocie komercyjnej jest tak, że dostaniemy jakiś design doc, gdzie jest opisane dokładnie, jak te dane wyglądają, które do nas przychodzą i jak powinny wyglądać dane, które my mamy udostępnić dalej do pracy, które mają być zapisane na przykład w jakiejś bazie danych albo w parkietach, gdziekolwiek. Natomiast zakładajmy w tym przypadku, że dostajemy dane, z którymi sami się musimy uporać. No to co robimy? Przede wszystkim je ładujemy. W naszym przypadku Jeżeli otworzysz sobie swój projekt, stworzysz, to jest zresztą projekt, który stworzyłem na potrzeby kursu Fundament Apache Spark, polecam, to wystarczy, że do głównego folderu wrzucisz CSV-ki i możemy z tym jechać. Jak ładować w sensie technicznym? No, potrzebujemy tutaj na Spark Session, najpierw oczywiście tworzymy Spark Session, na Spark Session wywołujemy .read i .csv. Natomiast między read a csv możemy jeszcze wywołać coś takiego jak option. I w option dajemy header true. To oznacza, że CSV-ka, która zostanie załadowana, to jej pierwsza linia nie będzie traktowana jako dane, które mamy załadować do data frame'a, tylko będzie traktowane jako headery, tak? Jako nagłówki, jako nazwy kolumn, które tam są. I ponieważ mamy trzy datasety, ja załadowałem do trzech różnych data frame'ów i zawsze to wygląda mniej więcej tak samo. Option to jest, tutaj podajemy klucz wartość, czyli to różne opcje tu można, różne rzeczy tu można podawać, można podać na przykład separator, zamiast przecinka może być tab, jeżeli chcemy załadować TSV na przykład i tak dalej. Dobra, ale przejdźmy do ważniejszej części. Ja zalecam wywołanie dwóch funkcji, czyli show i print schema, żeby przejrzeć dane, bo ogólnie przejrzeć dane można na rozmaite sposoby i w pracy komercyjnej też można zrobić takiego joba zwykłego, który po prostu wczyta i wypluje ci wynik na konsolę. Natomiast prawdopodobnie będziesz mieć jakieś notebooki, na przykład Jupytera, gdzie dostęp taki krótki, chwilowy do danych jest bardzo, bardzo przyjemny i przydatny. Ale jakie funkcje? Funkcja show wywoływana na data frame pokazuje 20 pierwszych rekordów. Po co nam to jest? Zaraz pokażę. Można dodać też false, żeby, o, zaraz pokażę, po co jest ten false, żeby nie ucinało danych. I print schema. Print schema pokaże nam, jaki jest schemat danego data frame'a, czyli jakie są kolumny, jakie są ich typy i czy są nulowalne, czyli nullable. I tak zrobiłem ze wszystkimi, żeby się przyjrzeć każdemu z tych datasetów. I już pokazuję, po co to jest. Klikamy sobie tutaj, ale już kliknąłem wcześniej, żeby było szybciej. Także zjeżdżamy logami do dołu. I teraz To ważniejsze. O, mamy pierwszy dataset, pierwszy data frame. I tak jak widzicie, tutaj jest data frame, a zaraz poniżej jest schemat. Dlatego ja sugeruję, zresztą tu jest taki mały tip, rób show, a zaraz potem print schema, a nie na odwrót. Dlatego, że show to jest akcja i ona wymaga troszeczkę roboty od Sparka, a co za tym idzie, wygeneruje trochę logów. I te wszystkie logi rozbiłyby print schema i schemat i dane. Tak, a tak to mamy wszystko obok siebie, jest przyjemniej. No ale taki mały tip. Dobrze, więc przede wszystkim zacznijmy od schematu. Po co nam ten schemat? Schemat jest nam z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby zobaczyć w ogóle, jakie mamy dane. Jeżeli nie mamy żadnej dokumentacji dotyczącej tego, z czym pracujemy, jeżeli nie mamy design doca ani czegoś w tym stylu, to musimy sobie wydrukować schemat, czyli print schema i tutaj mamy w ogóle nazwy kolumn, czyli możemy się zorientować po pierwsze, ile tych kolumn jest, czy pracujemy z data frame'em, który będzie miał na przykład 560 kolumn, czy to jest raczej pod 10, tak? Bo to robi dużą różnicę. Czego one dotyczą dokładnie, jaki jest poziom szczegółowości. Czyli chodzi o taki pierwszy wgląd w to, jak wyglądają nasze dane. Tutaj da się to spokojnie objąć wzrokiem, także jest fajnie. Od razu widzimy, że są kolumny, które dotyczą użytkownika i są takie, które dotyczą danych, czyli samego tweeta. Fajnie. Natomiast druga rzecz, po co nam to jest? A no właśnie, żeby zobaczyć typy. Bo jak widzimy, wszystko tutaj jest stringiem. Wszystko. A na przykład jak sobie zobaczymy date, prawdopodobnie date nie miał być stringiem. No tekst pewnie tak, ale date? User followers też zakładamy, że mógł nie chcieć, nie chcemy, żeby był stringiem. Ale to zaraz sobie zobaczymy i po to właśnie zrobiliśmy na data frame show, żeby wyświetlić 20 pierwszych rekordów. Czyli wyświetlamy 20 pierwszych wierszy, żeby móc zobaczyć, jak w rzeczywistości wyglądają te dane. Nie jak wyglądają w dokumentacji, w design docu, tylko jak w rzeczywistości wyglądają, bo dokumentacja dokumentacją, a w prawdziwym świecie możemy dostać różne rzeczy. I tak też jest w tym przypadku. Chociażby można zobaczyć, co to jest username, ok, i spoko, natomiast tutaj na przykład to nie wygląda jak username, choć oczywiście nie mówię, że nie jest. Natomiast prawdopodobnie coś tam się poprzesuwało, tak? I musimy takie rzeczy wziąć pod uwagę. Albo przynajmniej wiedzieć, że istnieją.
Dalej widzimy, że jest user location, ale musimy być świadomi, że zaczyna być no, całkiem sporo nuli, może nie jakoś drastycznie dużo, ale już jest znacząca liczba, czyli są nule w user location. User description bardzo spoko. O, user created. Widzimy, że tu jest pięknie wystawiona data razem z godziną, nawet z sekundami, z minutami. No, ale przypominam, że data to jest string. Trzeba to mieć na uwadze. Spisuj sobie wszystkie te rzeczy gdzieś na karteczce i zrób taki etap, który my teraz robimy, czyli po prostu przejrzyj te dane po to, żeby się w nie zagłębić, żeby móc wszystko wywnioskować. I znów to, na co ty zwracasz uwagę, zależy od tego, co z tym dalej później trzeba zrobić. Jeżeli masz design doca, to miej tego design doca, ale wiedz, co tam konkretnie trzeba wypluć. Tak? Jeżeli wiesz, że będzie na przykład później trzeba ułożyć nie wiem, w szeregi jakieś w kolejności czasowej, chronologicznej, albo trzeba będzie zrobić jakieś okna czasowe, no to na pewno ta data będzie bardzo, bardzo potrzebna. Jeżeli trzeba będzie zrobić statystyki followersów, to na pewno tu musimy mieć liczby i tak dalej, i tak dalej. Hasztagi, to jest bardzo ważne. W hashtagach widzimy, tutaj jest coś takiego, czyli niby dostajemy, o, nule też są, niby dostajemy coś, co wygląda jak hasztagi, ale realnie co to jest? No właśnie, to są stringi. Ok, i jak już to wszystko mamy, to możemy przystąpić, oczywiście spisujemy sobie na karteczce. Aha, to nie wszystko, dlatego że przejechaliśmy przez pierwszy dataset, to samo powinniśmy zrobić w każdym kolejnym. Finansowe. Jak wyglądają finansowe dane? No tu od razu nam się rzuca w oczy, że tych kolumn jest mniej, prawda? Tutaj było całkiem sporo, natomiast tu jest mniej. Dlaczego jest mniej? Dlatego, że zostały same dane dotyczące tweeta, a nie ma danych dotyczących użytkownika. Natomiast jak sobie przejrzymy, zrobimy taki ogólny look, to widzimy, że te dane są pięknie ułożone. One są naprawdę fantastycznie ułożone i one są no niemalże pod linijkę wszystko. Tu prawdopodobnie nie ma ani jednego nula. Zaryzykuję takie stwierdzenie, choć trzeba byłoby to sprawdzić. No ale trzeba pamiętać o tym, że jednak nie ma danych dotyczących użytkowników. Dalej z kolei muzyczne tweety jak najbardziej mają te kolumny. One są chyba troszkę inne niż w przypadku covidowych, ale mają i takie, i takie. Czyli i tweety, i użytkownicy. Musimy sobie to przejechać. O, tu się, co nam się rzuca w oczy? Ogromna liczba nuli.
I to jest coś, z czym musimy się uporać na samym początku, albo będzie się za nami ciągnęło, albo nawet nie będzie się dało z tym powalczyć. Widzimy, takie dane to są dane, które są bardzo często kompletnie nieprzydatne do niczego. I tu kolejny tip z prawdziwego życia. Musimy pogadać z kimś kompetentnym w projekcie, z kimś decyzyjnym. To może być analityk na przykład, który zna merytorycznie sprawę i który nam powie: OK, mamy dużo nuli, mamy popsute dane, na przykład to decyzja jest taka, że my zostawiamy sobie te dane, ale je jakoś oznaczamy tak, żeby można było z nimi pracować. I wtedy zamiast nuli na przykład robimy jakiś napis typu nie wiem, NA albo coś w tym stylu. Albo inna decyzja, nie, dane, które mają tak dużo nuli, są nieprzydatne, więc po prostu je usuńcie, bo chcemy pracować z czymś, z czym da się pracować, więc jeżeli gdzieś jest nul, nara, wywalamy to. I super. Chodzi o to, żeby była taka decyzja i żebyśmy my jej nie <laughs> podejmowali najlepiej. Chyba że jesteśmy jednocześnie kimś decyzyjnym, to jak najbardziej. Cel jest taki, żebyśmy mieli te wszystkie dane jako jeden dataset, który możemy zapisać sobie później jako parkiet. Okay? Wracamy tutaj i co musimy zrobić? Przede wszystkim musimy oczyścić te dane tak wstępnie bardzo. Plan jest taki, że najpierw czyścimy, ładujemy. Dla zachowania historycznej informacji dodamy jeszcze labelkę w każdym z tych miejsc, skąd to pochodzi, czyli taki source, tak? To jest covidowe, to finansowe, a to jest Grammys. I później będziemy po prostu, później się wymiesza, ale my będziemy wiedzieli, jaki tweet skąd pochodził. I to jest spoko. I na koniec chcemy te dane złączyć w jedną całość. Zaraz pokażę, czym się tu będziemy posługiwać. A teraz krótka przerwa. Chciałem zaprosić Cię do mojego najnowszego dzieła, które nazwałem Fundament Apache Spark. To kurs online, dzięki któremu poznasz podstawy tej jednej z najbardziej pożądanych w tym momencie technologii Big Data. I przeprowadzę Cię tam za rączkę w 14 dni w sposób, który samodzielnie ułożyłem, zmoderowałem tak, żeby to było naprawdę realne przejść to wszystko w 14 dni. Masz na to już niedużo czasu, bo tylko do końca stycznia, więc dosłownie dni. Natomiast dostęp dostaniesz dożywotnio. Dostęp do tego wydania i do następnych edycji także. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dostaniesz tam konkretną porcję wiedzy ułożoną za Ciebie, tak żebyś z punktu A, czyli człowieka, który nie wie nic, przeszedł do punktu B, czyli człowieka, który zna podstawy, wie, w którym kierunku chce zmierzać i jak przygotować się do dalszego rozwoju, również tego komercyjnego.
Zapraszam już teraz, tym bardziej, że jest możliwość współpracy ze mną. A teraz wracamy do materiału. Ale okej, to nam ładuje. W tym momencie mamy załadowane dane i co możemy do tego dopisać? Przede wszystkim jest taka funkcja jak na.
Did you get your promotion?
Nah.
I na pozwala nam, w cudzysłów to ujmę, dotknąć wszystkich tweetów, które są, wszystkich, przepraszam, wierszy, które mają nule w sobie i coś z tymi nulami zrobić. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo zrobić na przykład fill i zrobić w ten sposób, albo można zrobić drop <laughs> i po robocie. Wtedy wszystkie wiersze, które mają jakiekolwiek nule, są wywalone. No dobra, no to robimy to na drop, bo taka jest decyzja analityka. I na koniec dodajemy kolumnę. Kolumna będzie się nazywała, albo nie source, bo source tam było, niech będzie, nie, może niech będzie historical source. I with column polega na tym, że dodajemy jedną kolumnę do data frame'a. Dodajemy kolumnę, najpierw określamy jej nazwę, a potem określamy jej zawartość. I zawartość to może musimy się tutaj, tu musimy zwrócić kolumnę jakąś. I do tego możemy się posłużyć piękną funkcją, która nazywa się lit. Aha, to nam nie zgarnie. Lit pochodzi z pakietu functions. To od razu sobie polecam. O, lit można zrobić. I w licie określamy coś. W tym przypadku to będzie COVID. Pięknie. I dokładnie to samo możemy zrobić na każdym z tych, tylko tutaj będzie finance, a tutaj będzie Grammys. No i super. I w tym momencie mamy już pewnie zupełnie inaczej ułożone, ale uruchommy. Niech to się załaduje. I chociaż to się może wydać troszkę żmudny proces, długi i może się wydawać, że to jest nudne, to w rzeczywistości Proces eksploracji danych jest naprawdę fajny. Ja go polecam przejść, dlatego że pracując później w projekcie, no my, <laughs> programiści, musimy stać się, tutaj ujmę to w bardzo mocny cudzysłów, ekspertami od wszystkiego. Czyli no my, nie, nie, my pracujemy zwykle od branży do branży chodzimy. Raz jesteśmy w branży medycznej, później idziemy do branży motoryzacyjnej i musimy jakoś poogarniać, co tam się dzieje. I przyjmując takie założenie, że ja robię tylko robotę techniczną, ja się nie dotykam danych, no to sądzę, że projekt nas szybko zweryfikuje. Więc ja sugeruję po prostu sobie na początek zobaczyć, jak te dane wyglądają, doczytać coś i przy okazji się też rozwinąć. To też jest fajne. Dobra, mamy już? To jest już wszystko? Tak, to już chyba jest wszystko. Więc widać od razu różnicę. Chciałem zauważyć, że to jest ten pierwszy dataset dotyczący COVID-a, ale możemy to zweryfikować wchodząc na sam koniec. Widzimy, że to jest COVID i widzimy, że te dane są już dużo lepsze, dużo bardziej ułożone, ładniej dopracowane i tak dalej. Dane tu są, username'ów są właściwe. No, wszystko jest znacznie, znacznie fajniejsze. Finansowe dane też mają odpowiednią labelkę i ostatnie Grammys też mają labelki. Też mają labelki. Także mamy już wstępnie ułożone. Mamy załadowane dane do osobnych datasetów, data frame'ów. No to teraz jeszcze warto załadować do data frame'a końcowego, wszystkie razem złączyć. Jak to robimy? Najpierw sobie tworzymy zmienną jakąś, na przykład po prostu. Oczywiście w Scali nie musicie pisać typów, ale polecam, ładniej, czytelniej wtedy jest. I robimy to tak. Zaczynamy sobie od pierwszego. O. I wywołujemy na nim funkcję union. Ja pisałem troszeczkę o tym w newsletterze kursowym i mówiłem o tym w kursie też Fundament Apache Spark. Natomiast to jest fajny tip. Jest coś takiego jak funkcja union po prostu i ona kładzie nam niejako na sobie datasety. Tak jak, no, w przeciwieństwie do tego, jak jest join, że joinem łączymy tabelę, ale po jakimś konkretnej kolumnie. Natomiast tutaj kładziemy je na sobie. I dzięki temu możemy po prostu uzyskać jednego dużego data frame'a, ale problem jest taki, że one muszą mieć takie same kolumny.
No właśnie. Dokładnie takie same. Dokładnie takie same to znaczy, że muszą mieć dokładnie tą samą kolejność. Czyli jeżeli tam na przykład w COVID-zie jest username, a później jest location, a w finansach będzie najpierw user location, a później username, to już się nam zacznie przestawiać i zaczną nam się chocki klocki. Dlatego jest taka funkcja jak union by name. I wtedy najważniejsze, żebyśmy mieli takie same kolumny, ale obojętnie jaka jest kolejność, tak? Tylko żeby się tak samo nazywały. No dobra, no to union by name i z czym my to chcemy złączyć? Na pewno z finansowymi. Ale no właśnie, co ty, Maro, mówisz? Przecież finansowe mają inne kolumny, nie mają tej części userowej. Nic się nie bój, można zrobić tutaj, tak? I pozwolimy wtedy na to, że niektórych kolumn będzie brakować i po prostu zostaną tam wypełnione nulami. I znów union by name, Grammys, true i heja. No to zobaczmy, jak to wyszło. Tutaj możemy sobie już to darować, żeby nie tracić czasu. Show, false i print schema i lecimy z koksem. I powinniśmy mieć wtedy taki jeden długi dataset. Można by dodać jeszcze counta, to zobaczylibyśmy, ile jest tych tweetów łącznie, sumarycznie. No ale to może ty zrobisz już. Mówiłem na początku, że te same dane i to mniej więcej to samo jest w kursie, natomiast chciałem też zastrzec, bo tego nie zrobiłem zawczasu, to nie jest wideo z kursu. Tak, ja tu robię po prostu podobne rzeczy na podobnych danych, ale to nie jest wideo z kursu. Tam jest troszeczkę bardziej różne rzeczy są inaczej powiedziane, rozszerzone i przede wszystkim samej zawartości też jest dużo, dużo więcej. Ok. Widzimy, że mamy wszystkie, wszystkie kolumny. I teraz jak to wygląda? A, no tak. Wszystko się ładnie połączyło. Historical source. Pięknie. Chociaż sam COVID nam tu wskoczył, więc nie zobaczymy tego, że jest rozmaicie. No ale trudno. Jest w każdym razie połączone.
Całość jest zrobiona, sądzę, że możemy sobie pogratulować. W kolejnym wydaniu, co będziemy musieli zrobić w kolejnym odcinku? Przede wszystkim określić sobie, do czego będą nam potrzebne, ustalić sobie jakieś cele biznesowe i dzięki temu pozmieniać trochę tak, żeby te dane były możliwe do przetwarzania. Czyli przede wszystkim, żeby jak jest na przykład, ojejku, followers, to żeby to była liczba. Jak tu jest jakaś data, to żeby ona była datą. Czyli poprawiamy, tak, zrobimy tak, żeby były odpowiednie typy. Ale żeby były odpowiednie typy, to też trzeba będzie parę operacji wykonać. No i żeby to zrobić, to zapraszam do kolejnego wideo. A na dzisiaj to chyba będziemy powolutku kończyć. Przypomnę jeszcze tylko, jeżeli nasunęło Ci się coś na myśl, to daj znać proszę w komentarzu. Nie tylko co Ty sądzisz, ale przede wszystkim, czy może masz jakiś problem, albo może chcesz, żeby jakiś temat poruszyć, czy to Sparka, czy innej technologii, to ja bardzo chętnie się zagłębię, o ile będzie mi w miarę po drodze, ale sądzę, że będzie. Jakby co, to dawaj znać w komentarzu. I to wszystko na dzisiaj. Przypominam o kursie Fundament Apache Sparka tylko do końca stycznia, także zostają już właściwie dni, nawet nie tygodnie, tylko dni. Dowiesz się całkiem sporo, a dodatkowo będziesz mieć jeszcze możliwość dostępu i dożywotniego, i dostępu do kolejnych edycji. Także sądzę, że warto. Każda kolejna edycja na pewno będzie droższa. Także zapraszam i życzę powodzenia, a dzisiaj życzę Ci miłego dnia, wszystkiego dobrego, trzymaj się, cześć!